Leć na chatę, szybko biegnij na chatę.
Creepery, Boże. A! Uważaj.
Biegnij na chatę, biegnij na chatę. Nie patrz na mnie. Otwórz mi drzwi.
<laughs> Jaka akcja.
Dobra, a więc tak, dobranoc, widzicie.
Czekaj, może tutaj zablokuję to wejście.
Widzimy się po tej krótkiej akcji.
No, my idziemy spać.
Cześć.
Ło, no co jest? You may not rest now.
A, bo są spokory.
A nie, nie, poczekaj, ja przyłożę łóżko. Zrób to.
Chodź tutaj do mnie. Prześpij się ze mną. <laughs>
<laughs> Bez przesady.
No, też się nie mogę. O, Boże.
No już dobra, położyłem się.
Dobra, dobranoc. Miłych snów, karaluszki pod poduszki.
Tak, <laughs> różki przy poduszki.
<laughs>
Czekaj, nie, nie otwieraj, proszę, nie otwieraj.
Super tu jest i może...
Chodź górą, chodź górą, zobaczymy, jak to tam widać. Dobra. Widzicie, ekstremalna sytuacja. O, chodź tu, patrz, skoczymy na dach. Ej.
Dobry pomysł. No.
No dobra, no to patrzcie.
Ja trochę już tu zrobiliśmy dach, zrobiliśmy nawet.
Oto. O nie.
Tutaj też taki dach i widzicie, tutaj nam pająk utknął, którego zaraz zaćkam i pozjem sobie, bo jestem strasznie głodny.
Gin, chamie, wow.
Dobra, i właśnie będziecie świadkami, jak stawiam drzwi. Chodź wszyscy, nagrywaj tu wiekopomną chwilę. Ta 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 tam tam ta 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 ta.
Proszę zobaczyć. Ta chwila.
Ta, ta.
I jeszcze jedna. I jest ta chwila, w której stawiliśmy te drzwi.
Uuu.
Jednak wiadomo, to nie jest to, ja nie myślę, że to jest już koniec naszej budowy, bo jeszcze dużo, dużo, naprawdę dużo czeka nas nad skończeniem.
Pewnie sobie myślicie, co my tak przeżywaliśmy, jak to jest kijowa budowla, ale to jest płaski dach, ludzie, spokojnie. Zrobimy jeszcze pierwsze piętro i zrobimy szpiczaste daszki i będzie to dużo lepiej wyglądać.
Tak, właśnie. Ja tu prawdopodobnie mam stone'a. Stone'a prawdopodobnie będzie włożona podłoga.
Daj mi stone'a trochę, jakbyś mógł całość, to ja bym coś pokazał wam tam, bo nie zamierzam robić z normalnego stone'a, tylko zamierzam robić z...
A, stone bricks, oj. Jak się uważaj tam, bo tam podłoga jest taka jednowarstwowa, też tak powiem.
Wiem, właśnie dlatego idę najpierw tam, bo tam...
To ja raczej idę tam do domku, bo tam jeszcze się przytapia. Mam nadzieję, że tam nie będą creepery, nie będą stały creepery.
Może jakoś górą się przedostaniesz. Niech ci szczęście sprzyja, młody padawan.
Nie, tutaj nic nie widzę, żeby jakieś creepery stały. Proszę. Proszę, nie. O, Jezu, creeper, nie, no super. Uciekam, uciekam, uciekam. Jezu, mnie zje, on mnie zje.
Spokojnie.
O, ale fuks.
A, tak.
<laughs> Uciekłem.
Dzisiaj już nagraliśmy ponad szósty filmik i tamten wrzucimy. Wszystkie dzisiejsze filmiki praktycznie wrzuciliśmy. Jutro rano nagramy też dwa filmiki. Zamierzamy co najmniej dwa filmiki, nie wiadomo jak to co wstanie. Potem już po filmiku zaplanujemy sobie, jak wstajemy, czy nagrywamy jutro rano, czy nie. Także subskrybujcie, łapkę w górę i na razie. Żartowałem. <laughs>
<laughs> Ty to jesteś naprawdę. No dobra, no tak. Ogólnie jeszcze, nie wiem, naprawdę będę się starał, żeby przynajmniej jeden filmik wrzucić na YouTube i prawdopodobnie to będzie druga część tamtego filmiku, którego wrzuciłem.
Oczywiście mówisz, żeby dzisiaj rzucić, bo jutro rano zaczynamy od nie nagrywania, tylko zaczynamy od ogarnięcia i wrzucenia paru nowych filmików,
Tak, dokładnie. No, brakuje z nami tutaj kumaka.
który, jak już mówiłem, przeinstalowuję sobie komputer. Dobra. Już masz stronę brika, bo jak widzisz, zbrakło mi. Masz stona?
Poczekaj, ja już muszę to...
A gdzie ty jesteś? U mnie? Obok mnie?
No, przed tobą jestem.
No,
Dałem 48 sunbricka.
rzucaj.
Chcesz?
No, rzuć. Dobra.
No.
Zaczynamy od tego pokoju, ponieważ tu było dziwne coś, trawa się rozpiła dziwna, którą została dodana w update 1.01, znaczy 1 alfa w Minecrafcie i ogółem my już gramy, ja osobiście gram od Minecrafta 1.2, a nie wiem od jakiego gra Guzik, zaraz się dowiecie.
Wiecie co, może skorzystam z okazji i was tak oprowadzę. Pokażę wszystkie szczegóły tego domku.
Ależ powiedz, od jakiego Minecrafta zacząłeś grać? Pochwal się.
Bo trochę głośniej.
Od jakiego Minecrafta zacząłeś grać? Od jakiej wersji Minecrafta?
Ja od 1, 1, 7, 3.
To jest szprycher.
Wiesz, ja wam powiem, że ja szczerze nie gram tak długo w Minecrafta, ale naprawdę spodobał mi się <laughs> miłosiernie. Dla mnie jest naprawdę wspaniały, fajna gierka. No wiadomo, bardzo dużo teraz ludzi właśnie w Minecrafta gra. No i naprawdę fajna giera. Jest zarówno jak dla starych ludzi, jak dla młodych.
Także, no co. Ci, co nie grają, naprawdę polecam. Myślę, że ty, Paweł, też.
Polecasz mi?
No ja myślę, że ty polecasz innym.
Czy... No ja też, tak, po prostu.
A ty od jakiego Minecrafta zacząłeś grać?
No 1, 2.
O ty. No wiecie, <laughs> tutaj widać, że Paweł to taki weteran.
Tak, i myślę, że to ładnie wygląda.
No ładnie, no nie, bardzo fajnie.
Tylko pójdzie na to dużo stona, że tak powiem. A drugie piętro, pierwsze piętro, drugie piętro. Liczę z parterem zawsze. Drugie piętro będzie też z ten, tylko że już podłoga będzie z drewna i to będą szpiczaste dachy i my będziemy mieszkać na razie na parterze, a potem się przeniesiemy na pierwsze piętro.
Tak.
I chciałbym wam jeszcze powiedzieć, że zapomniałem. <laughs> I trzeba nam jeszcze trochę kobla, także idziemy do naszej prywatnej kopalni. Chodź,
Właśnie, bo tam ostatnio creepera widziałem.
zaprowadzę cię do... O, jest tutaj. Zaprowadzę cię do naszej prywatnej kopalni, o której ty nawet nie wiesz.
O ty. Ty takie rzeczy przede mną ukrywasz?
Tędy, chodź. Tutaj i...
A tutaj. Właśnie pamiętam, że ją tam właśnie coś tam budowałeś.
Coś mi tutaj się wydaje, że coś tu śmierdzi i to nie są...
Coś tu śmierdzi. Nie wiem co.
O, że to wskakujesz? Dawaj. Masz może jakiś węgiel?
Ja mam. 6 tylko.
No, to...
Masz. Tutaj leży z tobą.
Czekaj, dobra, już mam, znalazłem.
Dobra. Jeszcze wezmę, nie wiem, potyczki mam, no to przerobię od razu na pochodnie.
Dobra, już mam. Schodzimy na dół?
No tak, tak. Ile masz pochodni?
Creeper!
Nie. O, ja. No to widzę pięknie się.
Tak. I tak mieliśmy się tego pozbyć, także nie ma co się martwić. <laughs>
No właśnie. Ty to zawsze potrafisz podejść do tego optymistycznie.
No.
O.
O nie, moja zbroja została uszkodzona. Ależ na szczęście ja tylko... Dobra. A więc mieliśmy i tak kopać, rozkopać to z deka, także rozkopaliśmy i jest git. I
To co, może już rozwalamy tą chatkę?
nawet jesteśmy na plusie, ponieważ nie zaczęliśmy nawet kopać kobla, a już mam 14. Na początku zaczniemy kopać kobla normalnie. Kop kobla.
Kop, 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 kop.
<clears throat>
No cóż, ja nie spodziewałeś się chyba tego creepera, nie?
Coś wcześniej słyszałem, że coś tam szemrało, ale szczerze to chciałem, żebyś ty pierwszy zszedł. <laughs>
Oż, ty to chciałeś mnie na tego, tak wziąłeś jako przynętę, ty. Zbóju.
I jutro.
Jutro mi się wydaje.
Wiecie, tak jak mówiliśmy wcześniej, znaczy nie, bo tego nie powiedzieliśmy w tym odcinku naszym pierwszym, bo mówiłem o tym w tym odcinku, którego nie wstawiłem. Jutro mamy na godzinę 11 do szkoły, ponieważ w naszej szkole piszą testy gimnazjalne. Właśnie z tego powodu lekcje nam zaczynają się od 11.
I
Także będzie dużo czasu na te wrzucanie filmików czy kręcenie.
jeszcze chciałbym wam również powiedzieć, że. No i znowu zapomniałem. Że w piątek będzie strasznie dużo, będziemy strasznie dużo siedzieć na YouTube i będziemy wam odpisywać na różne, jak będziecie coś do nas pisać, ponieważ w piątek, jak nie będziemy wstawiać, bo możliwe to będzie, że jutro nie będziemy w ogóle wstawiać filmików, tylko będziemy nagrywać. I w piątek będziemy tym wszystkim się zajmować, ponieważ mamy tylko dwie lekcje, bo mamy też na 11 i wieczór jest, jak wiecie, nagrywamy.
No ja już nie mam, praktycznie nie mam tej.
I właśnie chyba tak się zastanawiam, że nie będziemy rzucać jak to, nie będziemy rzucać jutro, tylko w piątek się tym wszystkim zajmiemy. No i tyle mam do powiedzenia. I będziemy wam odpisywać tak. Będziemy wam odpisywać systematycznie na YouTube. I
Tak. Wiecie co, może mam takie do was pytanie. Niech przynajmniej ten jeden czy dwóch widzów odpowie na to pytanie. Jak to można ten nasz kanał jakoś tam rozpowszechnić?
tak, to jest
Bo w sumie, no wiadomo, każdy odpowie, że na przykład na Facebooku dawać te linki, czy coś w tym stylu, no ale my chcemy to jakoś tak w inny sposób zrobić.
bez tego Facebooka zasranego, że tak powiem.
Tak, bo wiadomo, jacy to są znajomi, że oni będą się...
Osobiście nie lubię Facebooka i go nie posiadam, ale gdy się może ten Minecraft rozkręci, to wtedy założymy, ale nie takiego prywatnego, tylko lokalnego dla naszych widzów. Na razie ich mamy 9, ponieważ filmik wstawiliśmy. Filmik jest świeżakiem, że tak powiem. Jest wstawiony parę godzin temu, także 9 widzów, 9 widzów i myślę, że jak się rozkręci do co najmniej 1000, myślę, że tyle nie...
No 9 widzów, tak. To może do 1000 tych wejść, a nie widzów, bo
Właśnie.
1000 subskrypcji to już...
To
Ohoho.
i ten. I będzie git. Myślę, że tyle.
Dobra, ja już chyba na górę muszę wracać, bo ja nie mam... Nie.
Wkopaliśmy się.
Co?
Wkopaliśmy się, mam dwa stagi.
No ja mam prawie cały jeden.
Chodź, guziczku, do mnie tutaj. Dziś poświntuszymy.
Boże, Paweł, weź z takich tekstów. To tak dziwnie, dziwnie to brzmi.
Paweł. Ale czegoś ty się podsadzasz, głuptasku, piaskiem, gdyż posiadamy go bardzo mało, to ten, że tak powiem, idiota go używa do podsadzania się. To, co jest bardzo mądrym. Ma bardzo
A po co ci teraz piasek? O, noc.
Dobrze, że rozwaliłeś tego. I mamy strasznie mało węgla i nie mamy chyba na przetapianie.
No na pewno.
No, dobrze.
O kurde. No dobra, no na razie chodźmy spać.
Może już się pożegnajmy.
No w sumie to tak, bo już jest trochę późno. Tym bardziej my już nie mamy za bardzo czasu na te kolejne kręcenie.
Tak, także jeszcze dzisiaj pogramy sobie trochę na tym serwie, ale już bez was, bez waszych
Chodź.
bez was, że tak powiem, i bo mamy zamiar tutaj trochę pourządzać i creeper chodzi nam po dachu. I chodź, zobacz sobie.
Ja już sprawdzam. Ja może uchwycę to? Oj, co ja mam? O, gdzie ten creeper?
Tutaj, widzisz tam, o, daleko.
A, no widzę. No, także tam mamy creeperka.
Dobra. To taką miłą rzeczą wam kończymy ten odcinek. Na razie, żegna się z wami Bewander.
Na razie. I Felipe. Do zobaczenia, cześć.
Cześć.